You got point.
Halo, halo.
T O C reporting.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to
Provide support.
Got your six.
cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Ruszamy do e, kolejnej misji. Pokażę wam szybciutko odprawę, co i jak wygląda. Oczywiście sobie przeczytajcie, jeśli chcecie sobie dokładnie przeczytać. W skrócie jest to jakaś, mm, powiedzmy, menelnia. E, I atakujemy właśnie tą menelnię. E, będzie to bardzo niebezpieczne z tego względu, że e, mogą być ludzie naćpani i nieprzewidywalni. Dlatego trzeba się mieć na baczności. Okej, na razie jest czysto. I to jest nasz cel. Ten budynek oraz ten tutaj. Okej, mamy kogoś za oknem.
Police, get down! Down on your knees! Get down and keep your hands up! L S P D, don't move!
Prawdopodobnie jest to cywil. Ale no nigdy nie wiadomo. Okej, wchodzimy.
Stay on me.
On your six.
Hands up now! Drop hands on your head, move!
Dobra, uciekła nam ta babka, trudno. E, widzicie, oni są naćpani.
Down on the ground, move! Put your hands up! Hands on your head, do it now!
Nie chcą w ogóle reagować.
Maintain cover.
All clear.
On me.
You got point.
Restrain them.
Moving into handcuff. I have to put these on you until we're done.
Jest tu wiele pomieszczeń.
Civilian is cuffed and good to go.
Zamknijmy na razie te drzwi, żebyśmy byli w stanie sprawdzić to pomieszczenie bez ryzyka, że ktoś nam wejdzie na plecy. Okej, wychodzi na to, że jest tu czysto. Dobra. Wróćmy zatem. E, dobra, w takim razie zablokujmy te drzwi
Jam that door.
Wedge is good to go.
na wszelki wypadek i pójdziemy sprawdzić górę.
Wedge ready.
All teams. Fall in behind me.
Got your back.
Dobra. Wyruszamy. Okej, mamy jakieś długie pomieszczenie.
Nothing good on T V, huh?
Wydaje się być czysto na pierwszy rzut oka, ale nigdy nie wiadomo. Okej, mamy tu prawdopodobnie czysto. Tak jest. Dobra, e, mamy tu jakieś kolejne pomieszczenie.
Keep your hands up!
I mamy jakiegoś podejrzanego.
Hands up now! Hands up above your head!
Fuck off! You can't do this to me!
Let me see those hands! Hands up above your head!
Police, get down!
Get down! I want to see. Get down now!
Why? Wait, I
Get down!
Put your hands up!
need... Just hang on!
L S P D, don't move! Hands up! Hands in the air!
Fuck off!
Put your hands up now!
It's okay. I was just leaving.
Hands up! Do it now! Police! Get down!
Get down now!
Just don't rough me up.
Turn around slowly.
I can't get booked for this.
Okej. Mamy skądś gościa. Pytanie, skąd on strzelał?
Moving into handcuffs.
Szczerze to nie widzę.
Get down!
You're safe.
Dobra,
Civilian
What are you
e,
is cuffed
doing?
odpuśćmy to na razie.
and good to go.
I have a prescription.
Block that door.
Zablokujmy te drzwi klinem.
Gonna jam it.
I e, cofnijmy się, gdy już zablokujemy.
Wedge is good.
Przejdźmy teraz na górę.
Police, don't fucking down!
Okej, dostaliśmy. Jednak babeczka e, miała broń.
Talk. Suspect is bleeding out, needs medical aid.
TOC to entry team. Medical assistance is standing by.
I got cuffed. Suspect ready to go.
Dobra, zabezpieczcie jeszcze broń.
Securing.
Dobra.
Red.
Eee,
Cover my movement.
Clear.
czerwoni niech osłaniają.
No contacts.
Okej, znowu wiele pomieszczeń.
Asshole, now!
Element to TOC.
Suspect down. Down on the ground now!
Eat shit, fucking... Okay, no more.
Police, hands up!
You got me.
Affirmative, entry team.
Fall in.
Got your back.
No, nieźle się tu dzieje.
Turn around, don't get up.
I got covered.
Dobra, skujmy sobie tego gościa.
I can't go back to jail.
Entry team to TOC. Suspect in custody.
TOC to entry team. Great work, entry team. Keep it up.
Element to TOC. Collecting evidence.
Okej, tu mamy jakąś skrytkę z narkotykami.
Trying to... I got it.
Entry team to TOC.
A tu zaś mamy
Collecting.
Safe.
skrytkę z pieniędzmi.
Zipped up and good to go.
Ciekawe.
Dobra, zamknijmy sobie najpierw te drzwi. Przejdźmy tutaj. Wszędzie jakieś strzykawki, jakieś dziwne rzeczy. Okej, tu się wydaje być czysto. Jak w łazience. Łazienka też czysta. No cholera, mamy tu jakieś dziecko. Naćpane.
Lead to TOC.
Girl.
Civilian is alive but unresponsive.
Prawdopodobnie.
Motherfuckers, man.
TOC to element. Roger that.
No, niezłe pojeby.
Medical assistance is standing by.
Dobra, e, wracamy do niebieskich w takim razie.
Move. Find cover on me.
Idziemy.
Got you covered.
Okej, z tej strony wydaje się być czysto. E, zlustrujmy sobie te drzwi. Jak to tutaj wygląda. Wydaje się być czysto. Ale skoro coś mówili, to prawdopodobnie z tego pokoju. Dlatego ja sobie sprawdzę go lustrem. Okej, jest tu jakaś szafka. Ale nie, wydaje, wychodzi na to, że jest czysto.
Provide support on me.
I got you.
Okej.
Stack up.
Roger.
Niech się ustawią, my sobie sprawdzimy to lustrem.
It's open. We're good to go.
Okej, tu jest jakieś laboratorium, schody na prawo, drzwi na wprost, jeszcze jakaś kurtyna po lewej. No to nie będzie ciekawe pomieszczenie, ale musimy wejść.
Get down on your
Wait, I need...
Dobra, mamy
knees, hands to the ground
Just hang on.
kogoś.
now! Put your hands up!
I don't live here.
On me, move.
Behind you.
No, I'm not the one you want.
Put your fucking hands up! L S P D, don't move!
Okay, okay.
Cover.
Not in trouble.
Clear. No contacts.
Blue team.
Civilian restrained.
I was just getting something from a friend.
There, move. TOC.
Civilian is secure.
Bagging. Stay on me.
This is TOC.
You got point.
Czerwoni idą za mną.
Roger that. Trailers en route.
Okej, wydaje się być czysto. Na daleko.
Jak tutaj sytuacja wygląda? Też jest czysto.
Element to TOC.
Kolejne laboratorium.
Bagging it up.
Ciężka ta misja, tak szczerze. Tak się wydaje taka... Taka chilloutowa, a w sensie nie chilloutowa. Może po prostu normalna, jak każda inna, a kurde jest, jest ciężka, przez to...
Down on your... Slowly!
Ła!
Please, please, just get us out of here.
Put your hands up, now! Get on the fucking ground!
Stay the fuck away from me.
Hands up! L S P D! Drop Get the weapon now! Police, drop the weapon!
Get that thing out of my face.
Down.
My hands are up.
L S P D, don't move.
Ale ładnie to nagrałem. <laughs>
We're not armed. Please help us.
Entry team to TOC. Got one down.
TOC to element. Copy that, entry team.
Good to go.
Got it.
Dobra, tu mamy czysto.
Notifying morgue.
E, przejdźmy jeszcze do tego pomieszczenia. Sprawdzimy to światłowodem. Na wszelki wypadek. Okej, wydaje się być czysto, więc wejdźmy.
Is anyone even fucking listening?
Eee, teraz tutaj jest czysto. Zamknięte na klucz, ale to nieważne. I tak tam nic nie ma dla nas y, ciekawego. Okej,
Going into cuff.
nie, stój tu.
Provide cover.
On my way.
Jasny gwint. Po co on się tam pcha?
Hold here.
Suspect cuffed and secure.
Teraz niebiescy idą za mną.
On me.
Behind you.
Sprawdzimy teraz tutaj górę. Nic tu nie widać. Strasznie ciemno. Strasznie ciemno, ale wydaje się być czysto. Tu raczej mamy czysto. Oczywiście obejdziemy to jeszcze dla pewności, ale nic tutaj nie ma. Okej. No i tutaj już...
Element.
That's what?
There.
Please, please, just get us out of here.
Red team. Blue team.
You boys like asbestos?
Right now!
Cholera.
Hands up, do it now!
I got it. Stay calm. We'll get you out of here.
Okej.
Civilian
Wait,
Element to TOC.
restrained.
why are you arresting me?
Civilian good to go.
Eee,
Blue.
This is TOC.
Split the stack on this
Roger.
I'm good to go.
door.
Trailers inbound.
Red.
Jesus Christ, I don't want to die.
On me.
You got point.
tam mamy zamknięte, tu mamy zamknięte, tu mamy zamknięte. To dobrze.
Tu jest czysto. Sprawdźmy sobie światłowodem tutaj, jak wygląda sytuacja. Na razie... Na razie jest ok. Na razie jest ok. Przejdźmy teraz tutaj. Też czysto.
Cops on the block!
Hands on your head!
Entry team to talk.
Ja pierdzielę.
One down.
Talk to entry team.
Split the stack and provide cover.
Roger, entry team. Notifying medical.
Damn it, locked.
No nieźle. Nie, nie wiedziałem, że tu mamy jakieś wyjście na zewnątrz. Dobra, e, sprawdźmy, jak wygląda sytuacja. Jest tutaj jakiś podejrzany. Okej. E, więc co robimy? Mm, wyważyć e, C dwa, oczyścić z granatem i niebiescy
Provide cover. Gold team.
I can't move like this. What if they come back?
wyważyć e, C dwa, oczyścić z granatem.
Post up and cover.
E,
Let's move.
wykonać.
Can you at least let me sit down,
Got some
Explosive ready.
please?
bang for your buck.
Setting it now.
Ready.
On the left.
Wchodzimy, wchodzimy.
Got an opening here. Opening on the left.
I'm not armed.
Hands up! Down on your knees! Get down on your knees!
I'm not armed.
Get on the ground now!
Chem light out.
Dobra, mamy podejrzanego.
Got it.
Przeszukajcie
Evidence.
Secure the area.
pomieszczenie.
Good to go. Got it.
Cooperate and this will be over soon.
I'm unarmed.
Co to my, coś tutaj mamy?
Please help.
Cuffed and ready.
Entry team to TOC.
Chyba nie.
Suspect in custody.
Top.
Got it back.
No więc zabezpieczmy sobie ich i co? I lecimy dalej. Tutaj mamy kolejne drzwi. Prawdopodobnie są to drzwi na zewnątrz. Zgadza się.
How long do you expect us to stay like this?
No dobra, musimy ryzykować, wychodzimy.
Fall in behind me.
I'm with you.
Okej, na razie jest czysto.
Split and provide cover on this door.
Doing it.
Okej, skądś do nas strzelał.
Okay.
Tam mamy gościa.
Drop the weapon and police don't move! Get Drop your weapon. Police down! Police, get your hands up! Get down! I want to see you. Get down!
Idziemy do niego.
Down on your knees!
Screw you!
Drop your weapons! Down and keep your hands up!
You're under arrest. Do not move.
Dobrze, że miał strzelbę.
Entry team to TOC. The suspect secured.
Bardzo nam nie zagroził.
TOC reporting. Roger that.
L S P D, don't move!
Trailers incoming. Proceed with caution.
Hands on your head!
Dobra, skujmy ich.
Stay still. Do not move.
No powiem wam, ciężko. Ciężko na tych y, otwartych przestrzeniach, bo nie widać ich tak bardzo.
Lead to TOC. We have a suspect in custody.
TOC reporting. Copy that.
Przeładujmy sobie.
Trailers incoming.
Blue team, there, go.
I'm moving.
On my six.
Right with you.
Okej.
Turn around and stay still.
Zabezpieczmy sobie tych gości.
Stay down.
Wszystkich.
Can't go back to jail.
Ten chyba też miał strzelbę, ale dostaliśmy pomimo tego.
T O C. Suspect secured.
TOC to entry team. Roger, entry team. Great work. Keep going.
Dobra. Tutaj już byliśmy. W takim razie idziemy teraz tutaj.
All teams.
E, Światłowód.
Use the wand. Check for targets.
No problem.
Kogoś słyszymy po drugiej stronie.
Wand is ready. Opening on the left. Negative on any devices. One armed contact.
Jeden uzbrojony podejrzany. Okej. Okay. Sprawdzę sobie teraz samemu. On był gdzieś, wychodzi na to, że tam na daleko.
You're in my spot.
Use the shotgun on the
Chodzimy po
Getting into
door, then clear
prostu.
place.
with bangs. Shift to the right.
Doing it.
Shotgun, bang and clear.
Walk with me.
Okej.
Banging.
Chodzimy.
Hands now!
Got an opening up ahead.
Hands up now!
Mamy jednego.
Drop to your knees!
Mamy dwóch.
Turn around and stay still.
SWAT.
Going in!
Got an opening here. Empty over here.
Jakieś korytarze w ogóle.
No contact.
I'll save it.
Don't make any sudden moves.
O co tu chodzi z tym?
Evidence good to go.
Should've listened to me.
Making it safe.
Suspect cuffed and secured.
I grab.
Making it safe.
Suspect cuffed and secured.
Lead to TOC.
Suspect ready.
One in custody.
TOC reporting. Copy, entry team.
Red team.
Notifying trailers.
Full in.
Got your back.
Dobra, czerwoni idą za mną. Niebiescy niech kryją. Posrane, że jacyś dealerzy sobie normalnie tunele.
Drop the weapon!
We have a suspect down here. Need temps ASAP.
Ja pierdzielę, no było blisko.
T O C. Suspect is down and in need of medical attention.
TOC to entry team.
Było blisko.
Affirmative. Make them stable and proceed with mission.
Najgorsze jest to, że w ogóle ich nie słychać. Totalnie.
Okej, tu mamy przejście jakieś na górę. Tu jest coś. Okej, dobra, już wiem. E, chodźmy.
Blue. Enter the room and clear.
Roger.
Nie, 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 nie. Chwila.
Element.
Mm,
Provide support on me.
za mną idziemy.
I'm with you.
Tutaj mamy teraz jakieś przejście. Okej, pytanie, czy ktoś tu jest.
Post up right side.
ten four.
Dobra, ustawmy się. Mamy jakieś jedne drzwi. Na górę widzę, że nie możemy dojść.
Locked. How do you want to do it?
Eee, światłowód.
Check it with the wand.
All right. Wanda is ready. Got multiple openings here. Looks clean. Contact armed.
Okej, mamy jednego podejrzanego. W takim razie wyważamy C dwa i oczyszczamy.
C two, flashbang it and clear it.
Switch it. I'll do it. Readying.
Ruszamy.
Opening on the left.
Good here.
Move, move, move! Move it!
O, jasny gwint, tu było to przejście.
Nothing.
No, mam nadzieję, że mi punktów nie upieprzy. Okej. Ale w takim razie, co nam jeszcze zostało? Jeszcze nie zaprowadziliśmy ładu. Dobra, w takim razie ja lecę szukać.
On me, move.
Okej, znalazłem typa. Nie wiem, skąd on się tu wziął. Ale jest tutaj na górze, gdzie już byliśmy wcześniej.
Hands up now!
Fuck you! Not a chance!
Hands up above your head!
Fucking die!
Naprawdę nie mam pojęcia, skąd on się wziął i
Let me see those hands!
jak to jest możliwe?
Do anything.
Jakoś go pominąłem.
Stay where you are.
<laughs> Nie wiem totalnie.
You're wasting your time.
T O C to element.
Suspect in custody. Ready for transport.
Copy that.
Ale wychodzi na to, że
Put him on safe and let him hang. Great job.
ukończyliśmy. Świetnie. Okej, ocena A plus. Fajnie. Wszyscy zadowoleni. No i co? Dzięki wielkie za oglądanie. To była jak na razie najtrudniejsza i najdłuższa misja. dwadzieścia siedem minut. Oczywiście film będzie miał trochę mniej, bo go e, przytnę.
Ale no, no była ciężka ta misja, naprawdę. E, dzięki wielkie za oglądanie. Wbijajcie na TikToka. E, w międzyczasie też możecie sobie oglądać serię ze Słota. E, co prawda będzie się, będzie się za niedługo kończyła, ale jeszcze tam kilka odcinków wleci. No i co? I dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hejos!